Czy to jest marka influencerska, która po prostu jest hypowana, czy naprawdę warto ją kupować? Hej i witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj jest kolejny unboxing torebki, tym razem marki DeMellier, więc jesteśmy w takiej fazie marek nie luksusowych, tylko takich contemporary. Tym razem zamówiłam dwie torebki. Jedną już otworzyłam. Będzie unboxing jej w oddzielnym filmiku. Te torebki szły z Anglii, ale marka ma darmową dostawę, darmowe zwroty oraz oni pokrywają podatki i cło. Zamówiłam dwie torebki, akurat były wyprzedaż na jedną torebkę. Nie jestem pewna szczerze, czy je zatrzymam. Chciałam zobaczyć po prostu, jak wyglądają. Ta kosztowała 300 funtów, a druga kosztowała chyba około 500 funtów. Paczka przychodzi ładnie w zapakowanym kartonie i torebki przyszły w siatkach zakupowych, więc fajne ma się też takie doświadczenie. Do paczki jest też dołączona faktura i etykieta zwrotna z informacjami, jak zwrócić paczkę. Więc te torebki, to co mi się w nich podoba, to to, że oni się skupiają właśnie na sustainability, na tym, żeby dbać o środowisko oraz o ludzi. Więc za każde zamówienie oni fundują zestaw szczepionek, które mają ratować życie dziecku w potrzebie. Chcą sprawić, żeby kobieta czuła się wyjątkowo i pewna siebie. Torebki są robione w fabrykach we Włoszech i w Hiszpanii. Wszystkie skóry są z produkcji jedzenia, czyli no jeżeli zwierzę jest zabite dla mięsa, no to oni biorą skórę i wykorzystują taki typ skóry. Krowy nie są specjalnie hodowane tylko po to, żeby je zabić na skórę, więc to po prostu jest jako produkt produkcji jedzenia. Dobrze, przejdźmy do torebek. Nigdy nie widziałam tych torebek na żywo, ale na internecie mi się akurat podobały te dwa modele i pomyślałam, że spróbuję. Jak robiłam unboxing, to sobie pomyślałam, wow, jak pięknie są zapakowane. I tylko z tego powodu <laughs> chciałam zatrzymać torebki, ale to nie jest dobry powód do zatrzymania torebek, więc dobrze. Torebka przychodzi w woreczku przeciwkurzowym z napisem DeMellier. Zawsze to jest mile widziane. I pierwsza torebka, o której mówię, to Vancouver Clutch. Ta torebka jest z charakterystycznym tutaj elementem takim metalowym. I na pierwszy rzut oka no nie jest to torebka pokroju marek luksusowych. Nie wiem, czy to jest percepcja nasza, czy po prostu sam fakt, że jednak te marki luksusowe mają troszeczkę lepsze, nie wiem, może nie skórę, ale chociaż te elementy metalowe, to się wydaje, że ta torebka nie jest aż tak luksusowa. Szczerze powiedziawszy, to było moje pierwsze wrażenie. I też ma tutaj dwie ryski ta torebka. To jest wykonane z cowhide leather, no ale to widać, że to jest taki typ skóry, że będzie się łatwo rysował. Torebkę można sobie trzymać tak tutaj za handle. Ona jeszcze ma te wszystkie folijki ochronne, bo ich nie można ściągać, chyba że decyduje się na zatrzymanie torebki, a ja jeszcze nie jestem tego pewna.
No nie wiem, jest takie marszczenie, ojej, to nie będzie dobra recenzja. No jest troszeczkę marszczenia, szczerze powiedziawszy, skóry, które wygląda tak jakoś, z daleka nie widać, ale z blisko widać. Ja jestem dosyć taką perfekcjonistką i zawsze wszystkie marki po prostu sprawdzam mega dokładnie i zazwyczaj to jest trzeci produkt, który zaakceptuję, który biorę do domu i kupuję, więc no to marszczenie tutaj jest. Ale szycie się wydaje, ojej nie. Na brzegach też jest takie jakieś nieidealne, na pewno, ojej nie. <laughs> Okej, jest to torebka, która by nie przeszła moich testów jakości, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, czy to jest jeden model, czy po prostu one wszystkie takie są, ale na bokach no, ma po prostu taki vibe torebki z, nie wiem, czy aż z sieciówki, ale torebki na pewno nie jakiejś mega wysokiej jakości. Z wyglądu mi się bardzo podoba, bo jest taka w stylu trochę takich półtorebek, które teraz są dosyć popularne i ładne, ale jeżeli to jest trend, no to właśnie moim zdaniem nie warto inwestować w jakąś taką torebkę za kilka, kilkanaście tysięcy, tylko właśnie w takim przedziale cenowym. Oryginalnie ta torebka chyba jest za 500 funtów około lub euro. Tutaj będzie cena. No a ja kupiłam ją za 300 na przecenie, ale szczerze to nieważne jaką torebka ma cenę i tak oczekuję, żeby miała najwyższą jakość, a ta torebka niestety nie jest. Torebka otwiera się tutaj za pomocą takiego nacisku. A, też jedna rzecz, która mnie martwi, bo widziałam inne modele z tej serii Vancouver i to, co one tutaj mają, to właśnie jest to ten taki ta złota zapinka, która jest charakterystyczna, ale to jest dużo metalu i obawiam się, że po czasie on by po prostu się rysował i by to nie wyglądało ładnie, a jest to dosyć dużą częścią torebki. Okej, ale przejdźmy do środka. W środku torebka jest wykonana z materiału i no nie jest to duża torebka, wiadomo, to jest bardziej raczej na jakieś wyjścia wieczorowe. I w środku jest mała kieszonka na suwak, na coś małego, na przykład na karty. Jest też informacja, jak zajmować się tą skórą. Z zewnątrz jest wykonana ze skóry, 100% skóry, a w środku jest wykonana z bawełny. Ta bawełna jest czarna. W środku jest też logo. Na zewnątrz jest też tutaj małe logo, co jest akurat fajne, że nie jest takie duże pod tą zapinką. I jest łańcuszek, który teoretycznie można albo mieć na zewnątrz, albo można go łatwo schować. Ta torebka sięga tak bioder, przynajmniej u mnie. Ja mam 178 cm wzrostu. No nie zostawiam tej torebki. Nie wiem. Może zamówię jeszcze drugi model, żeby zobaczyć to szycie, czy to jest po prostu ich błąd w tym modelu, czy po prostu tak to wygląda, ale nie podoba mi się, jak to wygląda niestety. Więc przejdźmy teraz do drugiej torebki.
Jest mniejsza niż myślałam. Ale ta torebka to jest New York. Na Instagramie te torebki wyglądają ładnie. Ta marka chyba jest tak trochę promowana przez influencerów i faktycznie ładnie to wygląda na Instagramie, ale na żywo jakoś spodziewałam się troszeczkę bardziej efektu wow. A ta torebka mi się po prostu troszeczkę kojarzy naprawdę z torebką z Zary albo z Massimo Dutti. W sensie nie jest brzydka, ale nie wiem, czy jest taka piękna. Jest mniejsza niż myślałam. To jest rozmiar midi, więc można ją nosić tak w ręce. Też jest w kolorze brązowym, jest to inny odcień brązowego i ona tutaj ma szycia w kolorze kontrastowym białym. Akurat ładnie to wygląda, mi się podoba taki styl. Jest to ładniejszy kolor niż ten, moim zdaniem. To jest też brąz i to też jest brąz. Ta torebka jest też dostępna w takiej imitacji skóry krokodyla w kolorze białym i czarnym oraz w innych kolorach. Ta imitacja skóry krokodyla w białym mi się podoba, tylko teraz ona nie była na promocji, więc patrząc na jej cenę, no nie uważam, że to jest tyle warte. Niestety. Ta torebka jest taką jedną wielką dziurą. Na zewnątrz też jest wykonana ze skóry. To jest już inna tekstura tej skóry, nie jest taka gładka, tylko taka bardziej chropowata. Ładnie wygląda ta skóra, szczerze powiedziawszy. I w środku jest jeden suwak i można ją nosić na ramieniu. Nie będę tego otwierać, bo nie wiem, czy mogę to odklejać w sumie. To jest tylko papier, ale jeżeli chce się odesłać tą torebkę, to nie można ściągać tych wszystkich nalepek na metal, więc wolę też nie ryzykować i nie będę ściągała tej naklejki. Można ją nosić w poprzek albo na jednym ramieniu. Kurczę, przez to, że nie podobają mi się aż tak, troszeczkę mam wenę ściągniętą. Ta torebka troszeczkę mi się kojarzy z torebką Polène, która też ma taki kształt i tutaj można sobie ją spinać. Ta akurat ma takie guziczki. Torebka Polène jest na magnesy tutaj. W kwestii zamykania tej torebki z każdej strony tak naprawdę można ją dosyć dobrze zamknąć, że ciężko z niej coś wyciągnąć. Więc to może być fajna torebka, którą się po prostu zabiera na miasto, do pracy. Jest też większy rozmiar i chyba jeszcze mniejszy rozmiar, więc też można dopasować do siebie. Że nie jest taka zła. Tutaj też jest taka metalowa spinka, która chyba... I z przodu jest jeszcze taka malutka kieszonka. Co ja mam powiedzieć o torebce, która mi się średnio podoba? Nie wiem, ta guma na górze tutaj tak troszeczkę... No tutaj jest na przykład kujący element. Tak się wydaje, że w torebkach lepszej jakości aż tak by tego nie było widocznego, no.
To jest fajne w tej torebce, to to, że ona też ma tutaj bardzo małe logo, jest tylko tutaj napis DeMellier London, więc nie jest to bardzo rzucające się w oczy. I szczerze, moja recenzja. Nie kupiłabym tych torebek w pełnej cenie, na promocji może, jeżeli się potrzebuje konkretnego modelu do konkretnej rzeczy, czyli tak jak powiedziałam, na przykład codziennej torebki, o którą się nie chce aż tak przejmować jak jakąś droższą torebką, to wtedy okej. Mały update po tym, jak się zobaczyłam w lustrze, tą stroną. Ładnie te torebki wyglądają z daleka i na mnie, więc na każdym może. Ładnie wyglądają z daleka, tylko tak jak mówiłam, no te szczegóły, jak się na nie z bliska patrzy, no nie są najlepsze. Widać, że mogłyby być lepsze po prostu. To jest przestrzeń do poprawienia się tej marki, ale z daleka wyglądają no naprawdę bardzo ładnie. Ta wygląda w sumie fajnie, jest taka minimalistyczna, nie ma tego logo, ale jest elegancka, będzie pasowała do wielu stylizacji i może być noszona w sumie przez cały rok, w lato, w zimę. Więc to jest fajne. Tak jak mówiłam, mój wniosek z tego wszystkiego, najlepiej kupować te torebki na wyprzedaży. Jeżeli uda się na przykład minus 50, no to okej, myślę, że to warte, no bo wtedy ta by kosztowała chyba 250 euro, coś w tym stylu. No to tak, myślę, że to jest warte. I ta zresztą też, jeżeli umie się przymknąć oczy na właśnie te małe niedociągnięcia. Z tego co wiem, to ta marka też oferuje naprawę torebek, więc to też jest fajne, więc w razie czego jak coś by było z nimi nie tak, to po prostu można ją odesłać i oni się ją naprawią. Więc to jest unboxing tych dwóch torebek i ja muszę się zastanowić, co z nimi zrobię. Czy je odeślę, czy jeszcze spróbuję je polubić. Trzeba zadać sobie pytanie, czy podoba mi się na tyle wygląd tej torebki, że mogę troszeczkę zrezygnować z tej najwyższej jakości, czy w tej samej cenie mogę znaleźć coś, co będzie troszeczkę lepszej jakości. I to jest pytanie, które sobie też muszę zadać. No ta już coraz lepsza jest. Jak na nią patrzę, to jest okej, dobra, no jest dosyć ładna. Ta jest ładniejsza moim zdaniem na zdjęciach niż na żywo. Ale może to jest też kwestia koloru. Więc czy warto kupować tą torebkę? No samemu trzeba już ocenić. Ja, tak jak powiedziałam, myślę, że fajnie patrzeć na jakieś promocje. Ja tą torebkę zamówiłam bezpośrednio ze strony demellier, ale jeszcze można ją zamówić na Matches Fashion chyba, może na Farfetch. Jest kilka różnych stron, więc warto je obserwować i zobaczyć, która torebka, która cena po prostu jest najbardziej opłacalna. Ja nie wiem, ale wiem, że jest jeszcze kilka innych marek w podobnych cenach, które chciałabym wypróbować, na przykład Dragon Diffusion i torebka Polène, która wygląda podobnie. Więc na ten moment może nagram update, jeżeli zatrzymam te torebki, a jak nie, to znaczy, że mi się nie sprawdziły jednak.
Więc to wszystko w tym filmiku i dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym.